Siema ludzie, z tej strony KyRZy, a to jest kolejny odcinek Spelunków. Ym, dostałem ostatnio dwa wyzwania, jeżeli nie więcej, może kolejne przegapiłem, to będę musiał sprawdzić w komentarzach. Ale dwa widziałem. Jedno z nich można powiedzieć, że wykonałem, czyli przejście bez shotguna, jetpacka i czegoś. Znaczy tam można powiedzieć, że zginąłem na jamie, jak już go pokonałem, ale wiadomo, jeżeli będę musiał to kiedyś powtórzyć, no to po prostu nie teraz. A teraz wyzwaniem było nieużywanie ani jednej bomby. Mogę oczywiście używać eksplozywów, czyli T N T, miny, i t p, i t d. Lecz nie mogę użyć ani jednej bomby. I to jest troszeczkę kłopotliwe. To oznacza, że najprawdopodobniej nie dostaniemy się do Black Marketu. Więc to będzie tylko przejście do jamy. Co nie zmienia faktu, że shopkeepera możemy okraść. <laughs> To jest dowód, że chwilkę nie grałem w Spelunky. Już naprawdę od tygodni nie grałem w Spelunky. Okej. Zobaczymy. To czy to mi akurat mi się nie przyda. Jak zwykle się cieszę z bomb, to tym razem. Eh, co mi z bomb. Zawsze tam, jak pierwszy raz cisnę po długiej przerwie, to failuję pokonywanie shopkeepera. Ale myślę, że szybko sobie to ogarnę z powrotem. Tutaj mamy Volta. Tam mamy sklepik z shotgunem. Czy chcę go okradać? Będzie lepszy sklepik do, do ten, do właśnie zabierania jego rzeczy. W tym nie było nic specjalnego. Shotguna i tak dostaniemy. No właśnie. Tu jest spokojnie. A to mamy niewolnika. O, poważnie, poważnie. Nie byłem pixel perfect.
Mhm. Tu oczywiście dołem. Piesek poleci. Ale przeżyje. A tu mamy... Okej. Okej. Na wszelki wypadek zawsze schodzę niżej, jakby przypadkiem klucz nie doleciał. Ale na szczęście tym razem obyło się bez faili. Mamy cztery życia. No! Bez faili. Załóżmy, że obeszło się bez faili. Tam spokojnie byśmy dostali, ale nie chciałem ryzykować upadku. Okej, to już można by za climbing logs się tutaj... Chociaż może z tym będę chodził. Nie wiem, jak będę pokonywał shopkeeperów, ale to mi się przyda za bomby. Jakbym znalazł teraz ten... Jakbym znalazł... Dead... Black Market, nie Dead Market. To byłoby spoko. Jakby ciebie rozwaliło teraz. O, o. Dziękuję. O, hello. Jest! Udało mi się. Tylko ja bomb nie mogę używać. Jestem ciekawy, jak ja to zrobię. Jak ja zawsze bomby używam. Mam troszeczkę pom- mam jakiś pomysł. Patrzcie, co robimy. Ajaj. O, spadł. O to chodziło. O, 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 o. Dobrze. Jakby to jest całkowicie improwizowane, pierwszy raz to robię. Trzeba pożyczyć przynajmniej shotgun. Bo bez tego sobie nie damy rady. I nie mogę bomb używać, to jest najgorsze. A ja zawsze to bombami robiłem. Wow. Szybko zrezygnowałem. Ten shopkeeper szybko się nie wydostanie.
Mam nadzieję, że dwóch tutaj rozwalę. Rozwaliłem dwóch. Okej. Jeszcze tutaj pewnie. Aj, aj. Są. Też ich by można olać. To spokojnie można by olać, ale to... Um, gdzie są ciałka? Mam minutę. Nie widzę tego. Um, zobaczymy, czy to wyjdzie. Jeszcze bym musiał uciekać. Dammit. Żeby to spadło. No za mało tych ciałek. Nie mam pomysłu, jak sobie z nim poradzić. Czy da się z nim poradzić bez bomb? Bo nas aż sam się prosi po prostu, żeby tam wpakować bombę. Będę musiał następnym razem na szybko po prostu wbić i mieć nadzieję, że wyjdzie. A to tym wyzwaniem teraz będziemy się... Z tym wyzwaniem będziemy się męczyć. Okej. Bomby, świetnie, bezużyteczne. Tak jest i... Ha. Czy kompas jest dla mnie konieczny? Spike Shoes niby tak. I ten shotgun też się przyda teraz. Okej. Okej. Tu nie ma nic. Okej. Cape się przyda. Tylko jak się tam dostać? Iść na lewo jeszcze troszeczkę. I jeszcze troszeczkę, teraz na lewo. Oj. Okej. Okej. Huh. Nieważne, że tam pieska i ołtarz zostawiłem. Nie wiedziałem o tym wcześniej, więc... What can I do? Okej, tu nie ma skrzyneczki.
Okej. Mam nadzieję, że tamtego nie ma, bo nie dostanę się wtedy. Nie ma. Pewnie jest niżej. Na razie nie widzę skrzyneczki. Okej, mógłbyś w sumie spaść. Tylko... Okej. Okej, okej. Nice. Czyli spokojnie bez liny tam się wyżej dostaniemy. O, mogłem sobie teraz się pakować, nie wiem dlaczego tego nie zrobiłem. Okej, nic nie dostaliśmy z tego. A tu znowu. Podobny styl. Okej, nice. Jestem ciekawy, jak teraz rozwalę wejście do Black Marketu. Pewnie nie rozwalę i trzeba będzie pominąć. Okej, ta pirania troszeczkę mnie niepokoiła. Pyk, pyk. Wiem, że są czerwone żaby, ale ich się troszeczkę ciężko używa. Jakbyście nie widzieli. Wow! Teoretycznie moglibyście tutaj wbić. Znaczy, no, moglibyście. Mam na myśli Shopkeepera. Zdziwiłem się po prostu, że... O, okej, jest tutaj. Okej. Nie widzę szansy, żeby to użyć. Nie widzę szans, żeby użyć tej bomby jakiejś innej niż zwykłej. Więc trzeba będzie pominąć.
Okej. A tej żaby na pewno bym nie doniósł, nie doniósł wyżej, spokojnie. Tego się nie dało zrobić po prostu. O, Blue Frog O P. Zbyt mocny dla mnie. Okej. Myślę, że spokojnie mógłbym tutaj donieść pieska. Świetnie, bomby. Hmm. Ja nie będę się teraz to bawił. Bo mógłbym rozwalić tą... Mógłbym wziąć tą statuetkę z wody. A to byłoby dużo zabawy. A łatwiej byłoby tą wielką piranię załatwić bombami. A poważnie. Takie rozstawienie. Okej, będzie życie. O ile nie zginę. Będzie życie. O, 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 o. Okej. Miałem nadzieję, że tam są jakieś kolce niżej. Mm. Okej, świetnie. Ice Caves. I Yeti, najgorzej. Mam już kompas, liny. No w sumie liny się przydadzą, więc aż tak źle może nie będzie. Gdzie jesteś? Tu po lewej? Tu powinien być po lewej, nie? O, jest. O, jak będzie zamrożony. O tak, o tak. Jest. Te U F O za bardzo mnie nie uspokajają. Okej. O, było blisko.
Okej. O to chodzi. O to chodzi. O to chodzi. Jestem ciekawy, jakie jamy rozwalę. Bo ja nie, nie wiem, czy kiedykolwiek rozwaliłem z tym. Bez użycia bomb. Nie wiem, czy zrobić to na szybko, może na wolno będę próbował, bo zawsze chcę to zrobić speedrunowo. Czyli zrobić po prostu taki dołek pionowy. A może to troszeczkę rozproszę. Zobaczymy. Tylko po prostu jeżeli nie robię to speedrunowo, to jest stuprocentowa szansa, że coś mi zespełni. A z tym już bywa różnie. Czy to wychodzi na dobre, czy na złe. Głównie na złe wychodzi. Ale zobaczymy. Climbing Gloves w ogóle mi tu psuje sytuację. Ale do momentu walki... Ojej. Do momentu walki z... Jamą... Znaczy no, Olmekiem to pomaga. Wow. To... A nie mam Climbing Gloves, to wcześniej miałem. <gasps> Jak dobrze. Gdzie jest twoje wyjście w ogóle, że tu szalejesz? Tu po lewej. Ajaj. Tak musimy zrobić. Wow. Wow, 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 wow. Szansa. Aj! Szansa prawie zepsuta. Okej. Okej. Wiadomo, że do City of Gold nie mogę się dostać, bo nie byłem... Nie miałem... Nie byłem w Black Markecie, więc nie, by, nie miałem... Mm, Anka. Okej. Nie żyjesz? Wow. Wow. Jeden piksel niżej i będzie... Nieciekawie. Zrobimy... O tak! Okej. Właśnie dlatego tak wolno szedłem. Po nim. Świetnie. A, jest. Chodź tu.
Okidoki loki. To już tu? Nie, jeszcze jeden. Przecież. Nie śledziłem po prostu. Nic mi tutaj nie pomoże, ty, tym bardziej... Aj, mówiłem, że mi zepsuje Climbing Gloves, więc... Ajajaj. Miałem, byłem pewny, że po prostu coś uderzę, w sensie od góry, że skoczę na kogoś. Dlatego nie, nie dawałem od razu wyjścia, a tu się przypadkiem znalazłem przy wyjściu. Okej, to ja się troszeczkę boję. Chciałem to zrobić speedrunowo. Ale chyba nie dam rady po prostu. Więc zrobimy to tak. Oj, teraz zwalamy. Chodź tu, małpo. Zrobimy tak po prostu na... ten, nie speedrunowo jednak. Ale... Nie ten, też nie... Całkiem zwyczajnie. Na spokojnie. Okej. Jest. Znowu ta małpa. Co? <laughs> Dobra. Tego, tego nie zrozumiałem. Nie wiedziałem, że tak może mnie walnąć. <laughs> Dobra, teraz spróbuję speedrunowo, jeżeli nie będę miał Climbing Gloves. Okej. W porządku. Ale, ale on mnie nie zgniótł, on się, on mnie na bok tak, nie wiem co on zrobił. Najwyraźniej mnie zgniótł jednak. Okej. Nie chciałem Climbing Gloves podnosić po prostu. Ale mamy go w takim wypadku. Nie będzie shotguna. O, może będzie. O, hello. <laughs> Jaka walka. Dobrze.
Najlepsza walka, jaką kiedykolwiek miałem z Shopkeeperem. <laughs> A dammit. O, już chciałem strzelać. A potrzebuję ciebie. Przeżyjesz? Przeżyjesz? A, przeżyjesz. Okej. O, chciałem strzelać. To byłoby głupie. Bo akurat bym zastrzelił ciebie, piesku. A, o, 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 hello, hello. Bomby, ale fajnie, tego właśnie potrzebuję. Byś tutaj się kręcił. O, o, o! Hmm. Tylko tego pieska raczej nie ściągnę niżej. Będę musiał użyć liny. I tak zrobimy. Chodź tu, piesku. Wcześniej w ogóle liny nie użyłem, więc... Jak teraz użyję jednej, to chyba nie będzie źle. Mam nadzieję przynajmniej. Mam nadzieję. Tu chyba nie ma przejścia. Jest, jest. Ile tych węży i, i w ogóle przeciwników. Wow. Nie zauważyłem cię niestety. Mhm. Dobrze, że tego pieska zaniosłem. Bo teraz miałbym jedno życie, a dwa to zawsze więcej niż jeden, więc... Więc dla mnie spoko. Z broniami. Spike Shoes by się przydało. Okej. Świetnie. Jesteśmy tutaj. I ulek. To by się przydało bardzo.
Nie wiem, dlaczego strzelam, ale na górze był shopkeeper. Z tego co wiem. Leży, świetnie. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Jest. Wiem, że wyżej jest piesek, ale załóżmy, że te sześć lin mogą mi się przydać w jakiejś ciężkiej sytuacji. Przez to, że nie biorę climbing gloves. Um, climbing gloves, coś tam źle powiedziałem. Clubbing, coś w tym stylu. Peach jest mi bezużyteczne. Spring shoes. Może? Ale to było głupie. Ale to było głupie. Muszę użyć liny przez to. Okej, nie żyjesz. Tam jest wyjście. Okej. Świetnie. W ogóle mam teraz U J E? Nie mam. Nie ma problemu. Sześć żyć. To może troszkę mało, zobaczymy. I ty wbijesz mi do wody z piranią. Okej. I na pewno teraz minęliśmy Black Market. Nie było go na wierzchu, więc eh. Nie było też sytuacji jakiejś dogodnej, żeby go rozwalić, więc eh. Wow, wow, wow. Bąble śmierci. Wypadł. Ej, poważnie. To nie jest śmieszne. Tędy jest przejście? Ajajaj. O, w sumie. Hmm. Ajajaj. No. Ice Cavesy. Mam kompas? Chyba mam kompas. Mam. Świetnie. Spike Shoes też mam, przez co spokojnie mogę iść przez lód. Ojej. Hmm.
No nie fajnie to wygląda. Ale udało się. Jakby co, to najprawdopodobniej jest ostatnie podejście. Więc muszę się tu starać. Ojej, nie tędy. Tędy. Znaczy, w ogóle to na prawo jest. Więc mógłbym pójść tutaj. To jest gdzieś po prawej. A tu możemy spokojnie zejść. Na to. No. Dzisiaj mi się nie udało, niestety. Ale spróbujemy jeszcze na jakimś live'ie albo innym odcinku, więc dzięki wielkie, że oglądaliście i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Siema ludzie!